Na pokładzie Star Explorera profesor Stella odsłoniła rozmazany obraz. Spójrz, kryształ danych, wykrzyknęła. Kapitan Leo pochylił się do przodu, zaintrygowany. Gdzie możemy znaleźć taki skarb?
Że w pracy zespołowej
Profesor Stella wskazała na wirującą mgławicę na mapie galaktyki. Zapomniana mgławica danych. Ale uważaj, kapitanie, starożytne ruiny i piraci mgły nawiedzają te głębiny. Piraci i pułapki? Oczy Flippo rozszerzyły się. Mia dodała. Musimy polegać na wiedzy profesor Stelli, aby bezpiecznie nas poprowadziła. Idziemy, oświadczył kapitan Leo z zdecydowanym spojrzeniem. Kryształ danych jest zbyt ważny, by go zostawić bez opieki. Obierz kurs na zapomnianą mgławicę danych. Star Explorer zanurzył się w mgławicy, wirującym wirze kosmicznego pyłu i żywych gazów. Zakłócenia, które szeleściły, czyniły podróż zdradliwą. Kapitan Leo, polegając na instynkcie, ostrożnie sterował statkiem. Czujniki są bezużyteczne w tym bałaganie, mruknął. Upiorne ruiny dryfowały obok, pozostałości zapomnianej cywilizacji, słabo świecące starożytną technologią. Przed nami pojawiła się duża pływająca platforma, wejście do podziemnych komnat. Oto ona, wyszeptała profesor Stella. Nasz cel.
Pułapka i
Flippo, Mia i profesor Stella weszli na pokład lądownika, ich skafandry błyszczały. Uważajcie, ostrzegł kapitan Leo. Piraci mogą być wszędzie. Lądownik opadł w ruiny, a jego światła przecinały ciemność. Przed nimi rozciągały się starożytne korytarze. Nagle pojawiło się pole siłowe, blokując im drogę. Moje skanery są bezużyteczne, wykrzyknęła z frustracją Mia. Profesor Stella zbadała panel obok pola siłowego. Starożytny język, logiczna pułapka, oświadczyła, a jej oczy błyszczały.
Łamie jej tablet to
Mia pracowała nad złamaniem kodu. Czekaj, krzyknął Flippo. Znalazłem coś. Wskazał na dziwny kamyk na ścianie.
Lecz nie
Razem połączyli wiedzę i intuicję. Flippo nacisnął kamyk, a pole siłowe zamigotało i zniknęło. Ścieżka była wolna, zapuszczali się głębiej w ruiny, a ich serca waliły z niecierpliwości.
Odkrywców to siłę ma.
Weszli do ogromnej komnaty. Na postumencie, skąpanym w świetle, stał błyszczący kryształ danych. Ha, myślałeś, że możesz się tu wślizgnąć? Piraci mgły wyskoczyli z cienia, ich oczy błyszczały groźnie. Kryształ jest nasz.
Praca w drużynie
Wybuchł chaos, wystrzeliły blastery, poleciały iskry, a piraci rzucili się na kryształ.
Nie tylko ze złota, bo wiedza to skarb, to kosmiczna robota.
To była desperacka walka. Mia szybko aktywowała małe urządzenie.
Pokazaliśmy piratom starożytnym też, że w pracy zespołowej ukryty jest.
Weź to, krzyknęła, gdy chmura dymu wypełniła komnatę, na chwilę oślepiając piratów. Tędy, krzyknęła profesor Stella, wskazując na ukryte przejście w ścianie. Widziałam to na starożytnych planach. Kapitan Leo wysłał głośny sygnał ze Star Explorera. Czas na rozproszenie, krzyknął przez komunikator.
Załoga odkrywców
Nimble Flippo rzucił się do przodu, złapał kryształ danych i podał go Mii. Dalej, dalej, dalej.
analizuje w mig, Flippo szczegół dostrzeże szybko w każdy ruch.
Pędzili przez tunel, piraci deptali im po piętach, ale udało im się uciec.
Każdy swoją rolę zna.
Z powrotem na Star Explorerze załoga świętowała. Mieli kryształ danych, wszyscy sobie pomagali. Kapitan Leo się uśmiechnął. Odnieśliśmy sukces, ponieważ wykorzystaliśmy mocne strony każdego. Bycie miłym jest dobre, ale wykorzystanie swoich mocnych stron jest jeszcze lepsze.
Ze złota, bo wiedza to skarb, to kosmiczna robota. Pokazaliśmy.